38 równoleżnik. O co teraz chodzi z tymi pociskami? Ja się pogubiłem, coś tu mi pozmieniali. Ja to jak grałem, było inaczej. Kiedyś było inaczej. Robimy tutaj. Może takie co? Nie wiem. Dawno nie grałem. Ogólnie zaraz będę miał M60, moje pierwsze 8.0. Najwyższy BR, jaki mam w tej grze. Ciekawe, ja nawet nie umiem w to grać. I dawno Kowala nie oglądałem, więc mnie nikt nie uczył znowu, jak w to grać. Dobra, spróbujemy obstawić może pod punkt B. Nie wiem, tak wymyśliłem, że może być dobrze. O, przejmują A. No to tym bardziej powinienem jechać pod punkt B. Bo jak A przejmują, to znaczy, że tu są wrogowie. Jak są wrogowie, to mogą mnie zabić. Więc lepiej jechać na B. Tam się coś dzieje ciekawego?
Hello there.
On o mnie wie, czy nie wie? Wolałbym, żeby nie wiedział. Dobra. Mamy ostrzał. Dobra, on szybko ładuje, więc ja raczej mu takiego szybkiego wyskoku nie zrobię. Ale może go łyknę jakoś tak. Czy to, co zrobię, jest dobre? Raczej nie. O, dobra, to chciałem, żeby ten namiot zginął. Rozproszył się może? Przyjacielu? A! Dobra, nic mi nie jest. Dobra, przeskoczymy se następny kamień. Nie, no na pewno o mnie wie, no to. Nie będę tu zgrywał pajaca. Znaczy, ja się ogólnie zacznę naprawiać. O, niepotrzebnie. Fartem ci się udało. Dobra, M47 sobie z tym poradzi. Mam nadzieję, że mam dobrze tą amunicję. Dajcie mi znać w komentarzu, czy ja umiem amunicję. No, przemkniemy wodą. Dobra, ten AMX widzę zginął. I dobrze. To przejmiemy sobie może punkt. Widzę, że na C się też coś zaczęło dziać. Dobra, coś dobrego zrobiłem dla drużyny. Punkt B jest nasz. To czekamy na jakichś gości, którzy będą chcieli go nam odebrać. Dobra, przemieścimy się chyba trochę. Nie ma sensu tu stać. Nasi nam obstawili A, więc przejazd powinien być w miarę bezpieczny.
Słyszałem silnik po prawej, słyszę go nadal. Za mną. Zginie? Nie, dobra, nasz zginął. Ale on zaraz tu powinien wyjechać.
12 seconds later.
No musimy spokojnie poczekać.
5 minutes later.
Stoi w miejscu, słyszę go.
8 hours later.
Ty no wyjedzie on, bo mnie zaraz z drugiej strony wezmą. Ten DF tam jeszcze patrzy w tamtą stronę. Dobra, ruszył chłop. Cały czas go słyszę. O, jest, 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 jest. Dawaj, przyjacielu mojej żony. No, nie weszło to tak pięknie, jak chciałem. No nie, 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 nie. Nie pamiętam, jak się prosiło o pomoc. O, jest. Wjedziemy na punkt, się naprawimy szybko. Dobra, udajemy, że nas tu nie ma. Dobra, działo mamy, to jeszcze zamek. Dobra, tamten PZH przyjechał. To znaczy, że tam mamy spokój. A, coś w gardle. <coughs> Czyli no odjechałem, już tracimy punkt B. Co by ta drużyna beze mnie zrobiła? Uważacie, że granie na 7-7 po rocznej przerwie to jest dobry pomysł? Jakieś opinie? Robimy tu trochę taką zadymkę, fiu, fiu, przejedziemy trochę dalej. O. No, on przegiął pałkę z takim wyjeżdżaniem. Tutaj karzemy za błędy, karzemy za błędy. O kurwa, ile ich tam jest. No, powiem wam, że to była prawdopodobnie ostatnia sekunda, w której mogłem strzelić. Huh. I ostatnie 5 sekund mojego życia. Uff, pod same jajo dostałem. To się nie dziwia, że umarłem. Opanujemy to może z tej strony, bo widzę, że moja drużyna tam akurat ma najsłabiej. Znaczy nie, żebym im jakoś specjalnie mógł pomóc. Ale będę się starał. Wiecie jak to ja. Czy to można w ogóle bezpiecznie wyjechać? Rzucimy coś na B może.
Dobra. To nie jest najbezpieczniejsze miejsce do naprawiania się chyba. Ale najlepsze, jakie mogłem ogarnąć w tej chwili. Coś tu jedzie. Skąd? Ej, skąd? Nie ma takiego strzelania.
Podkalibrowy załadowany.
Nic nie widzę przez te kroki. Zwrak? Chyba nie zginiemy. Już nie wiem, czy tego T-44 dopadli. Nie widziałem. Ale raczej tak, raczej tak. Ja jestem, że tak. Nie wiem jak wy, ale ja jestem na tak.
Ostrzał artyleryjski współrzędne. Delta 4. Zniszczyć.
Ej, co tu się dzieje? Halo. To był ten nasz M26, czy... A, nie, nie! Tam jest.
Na drugiej.
Ty, ale od kogoś straciłem zamek. I no teraz pytanie od kogo?
Zatrzymaj silnik!
Dobra. Tutaj będziemy cicho ciemni. I to nasz, dzień dobry. Nie, nie musisz zjeżdżać, ja to tu dam radę.
Działo naprawione.
O.
Podkalibrowy załadowany.
O, przyjaciel. Wiesz co, jednak cię potrzebuję. No, już jest ten haczyk. Dawaj, ciągnij malina! Nie! Uciekaj!
Ładowniczy nieprzytomny! Czołg! Na 11! O włos!
Myślicie, że mnie widzi? Widział. <laughs> Co to za patologia? Ale M18 bohater, nikt mi nie powie, że nie. Ty, ale mają ładne wdzianka. Zmienili im ubranka, ale oni są teraz ładni. Ładni, nie amerykańscy żołnierze. Chciałem powiedzieć niemieccy. Stojni blondyni. <laughs> Kurde, ten B. Co to jest Alt E? Tam jest, widzę go.
Czołg na 11. Odległość 300 metrów.
Gdzie się ten pocisk stracił?
Cel zniszczony!
Ale ja nic... O, widzę, drzewka.
Czołg na 12. Blisko. Cel uszkodzony! Kumulacyjny! Załadowany!
O, najlepszy oddział. Piu, piu. Giga czady. Odbierz nagrodę. Kamuflaż oliwkowo-piaskowy. Dobrze, dobrze się dzieje, dobrze się dzieje w państwie polskim. Co to my dostali? Mamy tu pustynny kaki i oliwkowo-piaskowy. Ładny, ładny chłopak. Zrobimy skopiuj schemat kamuflażu. Tutaj też. O. Git. Piesek pod nogami mi leży. Ale słodziak. Co, gdzie ja jestem? Co to jest Attyka? Gdzie ja trafiłem? Gdzie mnie wysłali? Na tym froncie, że jeszcze nie był.
Tu jakieś amfiteatr widzę. Pojedziemy tam. Nie wiem, gdzie ja tu powinienem jechać, to pojadę na amfiteatr, bo wygląda spoko.
Przygotować się! Kierowca gotów!
Na kogo? Rosja, Niemcy. Związek Radziecki, Niemcy. Jedziemy. Znowu jadę sam, nie ma nikogo ze mną. O, widzę, że już ten wider się tu zatrzymał. Czyli prawdopodobnie tu już można strzelać do kogoś. Ale ja jestem Sigma i jadę do przodu, nie będę stał z tyłu jak jakieś beciaki. Nie. Nie strzelać do moich kumpli. Wow, ale to było zrobione! Nie mam stabilizatora nawet. O nie, wjeżdżam w pomarańczowe chmurki. Trzeba stąd uciekać.
Kumulacyjny załadowany!
Nie wiem, czy ktoś jeszcze stamtąd wyjedzie. Ten BTR to jest dosyć mobilny, <clears throat> to przyjechał tam jako pierwszy. M48, dobra. I no, skąd? Aha, nie ma co. Co my tam widzimy?
Trafili nas!
Dobrze, że ten AMX był tu ze mną. Nie, Somuła to była, przepraszam. Nie, no nie będę nikogo winił. To tylko i wyłącznie moja wina. Kur... Dalej chcę zobaczyć amfiteatr. Strasznie ta mapa taka jest. Jak to kojarzycie Hallaka? Ja wam powiem tak, jak Hallak mówił. Taka bobslejowa. Że są takie wyznaczone ścieżki. Ja nie lubię trochę takich rzeczy. Ale z drugiej strony trudniej się jest zgubić.
Na trzeciej. Odległość 500.
Dobra. Ogólnie to sam bym na niego patrzył, a jeden na jeden nie chcę się z nim bić. Bo chcę mu dać szansę, to ja pojadę gdzie indziej i potem się ewentualnie z nim rozprawię. A on w sumie jak tam stoi, to masz. To dla ciebie. O! Ktoś tu dosyć na blisko podjeżdża do nas. Co jest? Nie sądziłem, że mnie widział. Dobra, jedziemy znowu z tej strony, musimy ich porobić, przecież to się tak w to nie gra, ludzie. Graliście kiedyś w to? Bo ja chyba pierwszy raz gram. Trzeba pomóc. Dobrze zrobił. Nie zostawił na nim suchej nitki. Pięknie, mam 700 punktów, jestem trzeci w drużynie. To dużo świadczy o poziomie, na jakim gramy w tej bitwie. Tam rzucamy normalnie im artylerię. Dobra. Nie chciałem się czekać, aż wymierzę. To taka kolumbryna wielka, że trudno w to nie trafić. Chyba wcześniej w niego nie trafiłem. Dobra, punkt. Robimy cele misji. Po to tu jesteśmy. H I P H O P, bez reszty oddany, przejebany, potencjał niewyczerpany. Jest tu ktoś. Dzień dobry. Myślałem, że tam coś widziałem. Musimy mieć idealna koordynacja. Ręka, oko.
Dobra, teraz musimy być cichutko. Co, muszę pieska spod nóg odsunąć? Przepraszam, piesku, ale muszę cię przesunąć. Nie, proszę bez ostrzału artyleryjskiego. Nie, jakiś kurwiel. Trzeba się będzie ruszać. Dobra. Spierdzielamy, by lotnik tu nie wrócił, chociaż ja bym sobie jeszcze członka załogi dorzucił w sumie. Bo jeżdżenie w dwóch to... Co to jest? Cały czołg na dwóch. Nic. Oho, ho, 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 dzień dobry. A, dobra. To jest taka informacja, że chyba o mnie wie. I ma przewagę taktyczną. A ja nie mam... O, granatów dymnych. I... Nikt tu do mnie już nie przyjedzie teraz też. A on doskonale wie, gdzie ja jestem. Może, że go jakoś zbejtuję? Hej, dasz się przyjacielu zbejtować, patrz. Łop. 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 Może ja na niego coś rzucę? O, kierowca nie żyje. Nie wiesz, na kogo się zasadzasz.
Kumulacyjny! Załadowany!
O nie, my przegrywamy na całej mapie, a ja się tutaj staram. Wow! Wybacz, przyjacielu. Ale niestety nie byliśmy równymi przeciwnikami.
Kumulacyjny załadowany.
A uciekam, niech sobie wezmą to C. Sam świata nie zmienię. O, za daleko? No, całe szczęście. Nie strzelaj do mnie z nieba. Oho. Ale akurat zdążyłem przejąć strefę, więc ta jego bomba nic nie zmieniła. O yeah. M60, moje pierwsze 8-0. Ale jestem, kurwa, piękny. Bum, bum, bum. Teraz taki edit by się przydał.